W sumie dobre miejsce, szeroko. Pieszych nie ma za bardzo. Nawet jak się wrąbiesz gdzieś w bandę, to można zawracanie na trzy poćwiczyć.
O, może nawet częściej na raz.
No tak, jak masz jakieś takie auto żywsze, to, to na raz. To co?
Ja was może puszczę od razu, żebyście się nie rozbili na pierwszym zakręcie.
Wystarczy, że będziesz hamował na pierwszym zakręcie i będzie dobrze.
No dobrze.
Jak będziesz z przodu, to nikt cię nie staranuje, no. Będziesz jechał po prostu przodem.
Pewności nie ma, ale przynajmniej wszyscy, wszyscy się będą starali.
Ale jak będziesz z tyłu i nie zahamujesz, ale jak będziesz z tyłu i nie zahamujesz, no to sam sobie jakby naważysz rosołu. Czy tam innego, innej polewki.
Przepraszam.
Hamowałem wcześniej ze względu na Andrzeja, więc...
Ja też, ale ty zahamowałeś jeszcze dużo, dużo wcześniej.
Tak, tak, bo byłem, bo byłem bliżej.
A Andrzej już był tam daleko w tym, w ziemniakach, a ty dalej hamowałeś. No ale nic się nie stało, ważne, że jedziemy dalej. I mamy trzy w dół.
Tak, tam. Złożyć to się złożył tak średnio, to prawda. O, jaka zaborcza tarka.
Ała, ała, czemu mnie wypchasz na trawę? To było nieładne. Z dużych prędkości auto słabo hamuje.
Zauważyłeś?
Jakieś długie okrążenie.
Nie, nie bardzo, bo na Bahrajnie było dużo hamowań z dużych prędkości i nawet się dało przehamowywać niektóre zakręty i było dobrze. Znaczy, hamować później, to miałem na myśli. A tutaj to nie wiem jeszcze. Tu bardzo źle zahamowałem, a hamowałem z markerem. A mi się wydaje, że to konkretne zakręty są winne, a nie auto. Zobaczymy tutaj, czy zahamuję dobrze. Wyszedłem dość chujowo.
No tu trochę przehamowałem.
Też przehamowałem.
Tu nie dohamowałem.
Oj, ale targi są tu nieprzyjemne.
O, ciągle w ziemniaki wjeżdżam tutaj na zakręcie przed końcem odcinka S jeden.
Jeszcze raz, bo nie zrozumiałem, co mówiłeś.
Mówię, że przed końcem odcinka S jeden wjeżdżam w ziemniaki ciągle.
Muszę się dowiedzieć, gdzie się kończy S jeden.
Ja już nie pamiętam.
Właśnie wjechałem na S dwa, czyli to chyba o to miejsce ci chodziło.
Nie.
Bo tam, gdzie się kończy S jeden, zaczyna się S dwa.
Tak, tak mi to wychodziło.
Hmm. A jest S zero w takim razie?
Nie. Linia startu to już jest S jeden, jak ją przekroczysz. Następna kreska to jest S dwa.
O, teraz dojeżdżam dopiero do S dwa. Kreski.
No to coś, coś źle opowiedziałeś prawdopodobnie.
No nie, no dojeżdżałem do kreski, na której było napisane S jeden.
A, czyli, czyli początek S jeden, a nie koniec.
Nice smooth driving through these corners.
Koniec.
No nie, S jeden się zaczyna tam, gdzie jest start, czyli to był koniec S jeden.
This should put you in a great position.
Dobrze myślę?
Ja nigdy nie patrzę, co jest napisane na tych kreskach, przyznam, więc nie wypowiem się.
Ale skoro nie ma S zero, to znaczy, że S jeden zaczyna się tam, gdzie start.
Przed końcem, okej, dobra, wiem. Czyli ten zakręt, w którym my jesteśmy teraz.
Hmm.
Ten taki mocny, ponad dziewięćdziesiąt stopni w lewo.
A, i, i w połowie pomiędzy jednym a drugim jest... Sektor się zmienia na drugi.
O, lepiej teraz bez tarek.
No tam trzeba po prostu zahamować. Tak, taki jest sposób na ten zakręt.
Tak, tylko hamuję niby już nawet wcześniej przed tym czerwonym znacznikiem, a i tak mnie przepuszcza.
Znaczy skręcasz na hamowaniu.
No, przetanuję teraz.
Oj, ale popsułem karuzelę. Dogadałem się. No nie, auto dużo lepiej hamuje, jak nie ruszasz kierownicą. To dotyczy nawet takich aut jak to. Takich szybkich i ogarniętych.
Dojechałem dobrze to, więc na następnym się wyrąbałem w ogóle w oponę, się zagapiłem.
O jest. Co ja zrobiłem?
No to był nawet spoko lap taki. Nic głupiego nie zrobiłem bardzo.
A new personal best. Good job.
Myślę, że jakbym tak jeździł po godzinie na każdym torze, każdym autem, to bym się kiedyś nauczył.
Ja nie nauczyłbyś się, nie zapamiętasz każdym autem każdego toru, ani tyłu. Nieważne ile godzin byś jechał.
No ale chociaż całe to się zapamiętam, kiedy który zakręt. Tylko że potem tylko z hamowaniem inaczej jest.
Tak, same tory tak, ale to ka- każdym autem nic... Niestety właśnie każdym autem nic tu nie da, bo jedziesz z różnymi prędkościami, hamuje się w różnych miejscach, skręca się w różnych miejscach. No to after you, Krzysiu.
A new personal best. Good job.
Tym razem przejechałem i pole z ziemniakami, i drugie pole z ziemniakami.
Czyli frytków nie będzie.
Musisz się samo nie postarać.
A, byłem dzisiaj w maku, także.
Uuu. Co, pitoliłeś wieśmaczka? Albo dwa?
Nie, dzisiaj z kurczakiem.
Idź do maka na kurczaka, taki zrobiłeś plan.
Kawkę dobrą wypiłem.
Mm, dobra kawa w McDonaldzie.
Tak jest, bardzo dobra. Najlepsza kawa, jaką piłem w życiu. Będę tego bronił.
Była twoja pierwsza, rozumiem.
Nie. Pierwsza dobra. Pyszna.
Ja robiłem różne testy w domu z kawami. Teraz najbardziej mi smakuje kawa z Biedronki Doro.
Ja generalnie jestem herbaciarzem, także wiesz, tam niespecjalnie się smakuje w kawach. I jedyna, która mi smakuje, to jest kawa z McDonalda.
Okej.
A kawa z Ikea za darmo? Smakowała ci?
Eee, jak tam nalałem dwie trzecie mleka, to tak.
Nigdy nie piłem tej kawy z Ikea za darmo, przyznam.
New fastest lap of the race. Good job.
O! Poprawiłem lapa.
Last lap now. Keep pushing it to the checkered flag and be prepared to defend your line.
Fastest lap of the race usłyszałem, także...
Też to usłyszałem. I na dwoje babka wróżyła, komu prawdę powiedział.
Tak.
Mógł powiedzieć obu prawdę, to jest takie ryzyko, ale mógł też coś pojebać. Ale dobry lap, siedem dyszek urwałem, więc zadowolony jestem z niego.
O, jest na zielono, ale chyba zjebałem.
A na czerwono niestety.
Osiem tysięcznych było, ale źle pojechałem zakręt.
Więc może urwiemy na karuzeli jeszcze. Nie wiem, czy to była szybko przejechana karuzela niestety. Nie, nie była to szybko przejechana karuzela.
No, ktoś mi tam
Nie trafiłeś w Apex, Andrzej.
tonuje. Ja to w nic nie trafiam, w drogę czasami trafiam.
Uff, dobry wyścig.
That's P one. That's exactly what we needed.
Duże prędkości.
Great driving.
No dobra, Krzysiu. Powiedział prawdę, czy nie powiedział? Jak to wyszło w końcu?
Nie wiem, zależy, jak ostatni lap przejechałeś.
Masz rację, nie wiadomo. Nie wiem, co na tym ostatnim lapie.
Trzy dziesiąte sekundy widzę, że szybciej.